Witam wszystkich pięknie, dzień dobry, Kalimera. Jak samopoczucie w tym tygodniu pięknym, udanego tygodnia. No tutaj na Krecie pogoda no dość wietrzna. Już jakiś tydzień czasu, może dziesięć dni. Taki jest wiatr, że normalnie i ludzi zabiera. czterdzieści sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ale nieważne. A my wróciliśmy do piaskownicy. Trzeba podokończyć pewne rzeczy. Yy, czyli te ozdobne klomby, ale to wam pokażę później. No i tak sobie tu tworzymy. Nie mieliśmy kamyków ozdobnych, piasku. A pracowaliśmy gdzieś indziej, więc jesteśmy tu po jakichś tam dwóch tygodniach, nawet nie wiem. I trzeba dokończyć. No jeszcze jest jedna robótka z drugiej strony. Dobra. Jak coś, to wam pokażę. No to znowu ja. Proszę bardzo, zakończyliśmy. Yy, że tak powiem, kącik medytacyjny. No, nic nie zrobiliśmy, a osiemset kilo piachu wleciało na nasze piękne klomby. Tak to wygląda. Tu basenik ładnie, pięknie. No, willa jeszcze nie jest oddana dla turystów. Myślę, że w przyszłym roku tak to wygląda. Teraz idziemy zrobić inny klomb z drugiej strony, też od podstaw. Będzie żwir. Jeszcze zobaczę, co wymyślimy. Pokażę wam za chwil kilka w następnym ujęciu. No i tu mamy następny. Następną część ogrodów naszych wspaniałych. I sobie tworzymy, tak? Tutaj zostało dwa razy wykoszone, oczyszczone. Teraz yy, zajmiemy się układaniem agrowłókniny, tak? Żeby <clears throat> nie było chwastów i tak dalej. Roślinki ładnie będą wyglądały i kamienie ozdobne. Tutaj hibiskusy wjechały teraz i będzie kora sosnowa. Kora sosnowa razem z hibiskusami, a tam kamyczki. Jak coś stworzymy, to dogram. Ale która jest godzina? W pół do trzeciej. Dzisiaj tego nie kończymy. Ale pokażę wam yy, końcowy efekt. No, dzisiaj nie zakończymy, ale proszę bardzo.
Sorry.
Nie parki problema. Bardzo ładnie, super.
No to potrzeba jeszcze jeden dzień. Ale tak właśnie się bawimy. Ogrodnictwo w Grecji. Cześć.